Auschwitz. Miejsce, gdzie czas zatrzymał się na granicy życia i śmierci. Każdy mur, każdy kamień, każdy cień nosi w sobie czyjś ślad. Ale wśród tych budynków znajduje się jeden, o którym mówi się szeptem. Blok dwadzieścia cztery. To nie jest miejsce z przewodników. Nie pokazuje się go zwiedzającym. Nie ma tablicy, która tłumaczyłaby jego przeznaczenie. A jednak, to właśnie tu rozegrał się jeden z najbardziej bolesnych rozdziałów historii obozu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, z rozkazu Heinricha Himmlera, na piętrze tego bloku utworzono Lagerbordel, obozowy dom publiczny. Oficjalnie, dla więźniów, którzy dobrze pracowali. Dla tych, którzy przekraczali normy, byli posłuszni, posłani jako przykład. Według S S miała to być nagroda. Nagroda. Słowo, które tu brzmiało jak szyderstwo. Bo ta nagroda była zbudowana na cudzym cierpieniu. Kobiety, które tu trafiały, przywożono głównie z Ravensbrück. W dokumentach nazywano je prostytutkami. To miał być pretekst, ale prawda była inna. One nie miały wyboru. Wybierane, badane, zmuszane. Często młode, czasem chore, prawie zawsze złamane. Dla więźnia, który miał przepustkę, było to piętnaście minut ciszy. Dla kobiety za tymi drzwiami, była to wieczność. Jedna z nich powiedziała po wojnie.
Nie płakałyśmy. Łzy były zbyt drogie.
Inna.
To była śmierć duszy. Ciało żyło dalej, ale dusza została tam.
I tu jest najtrudniejsza część tej historii. Po wojnie wiele z tych kobiet milczało. Nie dlatego, że zapomniały, ale dlatego, że nikt nie chciał słuchać. Wstyd, odrzucenie, cisza, która bolała bardziej niż wspomnienia. A blok dwadzieścia cztery trwa, zamknięty, cichy, pusty, ale nie pusty. Bo ściany pamiętają, pamięta podłoga, pamięta zapach ciszy, która tu zapadła, gdy wszystko już się skończyło. I może właśnie dlatego trzeba to opowiedzieć. Nie wszystko da się opowiedzieć, nie wszystko da się zrozumieć, ale są historie, o których nie wolno milczeć. Blok dwadzieścia cztery. Pamiętamy.